Witam, tym razem pokażę wam mapkę Jail Parkour. Jest to polska mapka, tylko że z angielskimi oznaczeniami. Tym guzikiem otwieramy cele. Cele są zrobione w taki sposób, że z jednej możemy przechodzić do drugiej, tak przez cały ciąg. A już się zamknęły. W tej celi znajduje się tajne przejście do gunroomu, zaraz je pokażę. Jako jedyna cela ona nie jest połączona z innymi. Tutaj od razu widać kontury wejścia. O, i jesteśmy tutaj w gunroomie. Chociaż zazwyczaj tu kampi C T i nic się nie zdziała. Zwiedźmy stołówkę na początek. Zabita dechami, jak widzicie. Stołówka jak stołówka, nie ma nawet zupki żadnej. Kilka stołów, <clears throat> nic więcej. Tam jest basen. Znowu muszę iść naokoło, żeby otworzyć. Mapka jest strasznie <clears throat> mała taka, wszystko jest ciasno zrobione. I dla C T jest to dość ciężkie. Tym guzikiem możemy podnieść trampoliny tutaj na basenie. Basen to nic specjalnego. Tak, jeśli przypuśćmy mamy łom i C T stoi tutaj zaraz na skraju, po podskoczeniu możemy go tym łomem trafić. Muszą uważać C T na tej mapce. O, piłka, tu już będą polskie oznaczenia. Piłka jest wodna, można tak nazwać, bo to w wodzie tu jeździmy. Piłkę się tutaj ładnie prowadzi, jest zrobiona dość dobrze. Następny jest Long Jump and K Z. K Z jest na tej mapce banalnie prosty, przejdzie go nawet początkujący. Jest tu też kilka long jumpów. <clears throat> No, long jumpa nie przejdę, nie ma szans. Za to K Z to nic prostszego. Oj, zawadziłem o, o sufit. Nie będę przedłużał. K Z, jak widzicie, to tylko kilka stopni, kończy się on tam. Na górze nie ma ukrytej żadnej broni, jak to czasami jest. <clears throat> Tak, tu mamy labirynt. Mamy dwa razy start, dwa razy metę. Tym guzikiem otwieramy labirynt i musimy znaleźć wyjście. Znalezienie wyjścia jest po prostu banalnie proste. No. A jeśli, przypuśćmy, ucieknie nam tutaj więzień do środka, nie chce nam się go szukać, wystarczy nacisnąć ten przycisk i więzień zostanie zabity. Zduszony przez tą <clears throat> przez ten sufit, co tu zjechał właśnie. Następną atrakcją jest Mam Talent, tutaj na dole. Jest on dość duży, ładnie zrobiony. <clears throat> Jak zawsze są trzy guziki. Jeden X, drugi i trzeci. Trybuny są. Na mapce nie ma żadnych ukrytych broni. O, i tu są jeszcze skuterki wodne. Idealne dla T T na ganianego. Jest tu wielki basen. Reklama umieszczona na ścianie. Lepiej się tam nie patrzeć. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą mapę. Specjalnie dla C S Serwer poradnik przygotował spisek niedoskonały.